Hej! Mam pytanie, czy któraś z Was, albo któryś, bo mojego bloga nawet faceci czy mężczyźni subskrybują, nieistotne. Czy któryś z Was albo któryś z Was widziało w sklepie bazę PeelOff pod lakier do paznokci? A ja tak. Voila. To jest moja baza PeelOff. Byłam bardzo, ale to naprawdę bardzo ciekawa, jak ona się spisze, ile wytrzyma, jak długo utrzyma się na paznokciach. I stwierdziłam, że kupię, sprawdzę, zobaczę. Kupiłam ją, żeby nie było, w Rossmannie. Kosztowała chyba 6, max 10 zł. Już teraz nie pamiętam, bo ja tam takie większe zakupy robiłam, a czekałam z filmikiem i z próbą do momentu, aż nakręcę dla Was filmik o tej bazie. No i niestety gdzieś zawieruszył mi się paragon. Więc sprawdzimy ją dzisiaj razem. Baza PeelOff, czytam to, co jest na buteleczce. Malujesz i zdejmujesz. Innowacyjna baza, która ułatwia zdejmowanie lakieru, zwłaszcza z brokatem, bez konieczności stosowania zmywaczy do paznokci. To mnie bardzo zainspirowało i zaciekawiło, bo uwielbiam lakiery z brokatem, a im więcej brokatu, tym lepiej dla mnie. Uważam, że lakier brokatowy bardzo wzmacnia paznokcie, w sensie, że nie łamią się tak szybko. I to chyba by było na tyle, co jest napisane. Nie było żadnego dodatkowego opakowania, żadnej instrukcji dodatkowej, ani kartonika. Powiem Wam, że sprawdzimy ją razem, ale chciałam powiedzieć, że ona ma taki zapach i konsystencję, jak ten klej do drewna <clears throat> Wikol, który Wam mówiłam, że używam go do zabezpieczania skórek i boków paznokci przed na przykład, nie wiem, przy stemplowaniu, o, przy ombre. To są takie zdobienia, typy zdobień paznokci, gdzie one, no ciężko jest nie wyjechać poza obręb paznokcia i I pomaluję tylko te trzy. Sprawdzę ją tak na szybko. Poza obręb paznokcia i <clears throat> żeby to było takie ładne i estetyczne. Więc nie wiem, czy słusznie się domyślam, ale podejrzewam, że jeśli to ma taki, to ma cokolwiek wspólnego z wikolem, czyli z tym klejem do drewna, to on po prostu musi się stać przeźroczysty i zaschnąć. A ponieważ ja tu mam dosyć mocne, mega mocne dwie lampy, <clears throat> myślę, że to nie będzie trwało w nieskończoność. Ale żeby nie przedłużać tego filmiku, po prostu zatrzymam teraz nagrywanie i wrócę, kiedy wyschnie. <clears throat> W trakcie oczekiwania na to, aż baza peeloff z Miss Sporty nam wyschnie, wpadłam na taki, bo ona już jest prawie wyschnięta, zobaczcie, zrobiła się przeźroczysta, tylko tam, gdzie grubiej został biały ślad, wyjechałam, o, tam gdzie grubiej został biały ślad, natomiast tam, gdzie jest cienka warstwa, już jest przeźroczysta i zaschnięta. I tak naszła mnie taka refleksja, myśl taką mam, że jedna cienka warstwa powinna wystarczyć. A jeśli to będzie mało, tego paznokcia przykro mi, ale złamałam dzisiaj, więc nic z tym na razie nie będę robić. A jeśli ona nie wystarczy, to trzeba będzie nałożyć dwie warstwy tej bazy, ale automatycznie trzeba będzie dłużej poczekać. Ale chodzi o to, jak długo one wytrzymają. I te trzy paznokcie pomalowałam tą bazą. Te pomaluję normalnie, jak zdążę. I teraz tak, dostałam od mojego kolegi Piotra z Niemiec piękny, czerwony. Wybaczcie, po pracy jestem po prostu, czasami mi się język pląta. Piękną czerwoną odmianę, ale taką naprawdę piękną czerwoną odmianę lakieru Specwaj. Tak to się chyba nazywa. Lakier ma numerek 160, gdyby miał ktoś dostęp do Pecwaj. Myślę, że na Allegro wszystko można kupić. Pędzelek ten lakier ma podobny do Golden Rose. Też ma taki łopatowaty. Natomiast lakier jest bardzo taki leisty.
Za to świetnie kryje już przy pierwszej warstwie i nie trzeba będzie drugiej, zobaczcie. Znowu się nie trzymam kadru. I tak sobie pomyślałam, że ja, ponieważ ja nie do końca wierzę w tą bazę peeloff, że ona długo i namiętnie ze mną wytrzyma wszystko to, co ja robię. Oczywiście wyjechałam, jak to ja. Standard. To powinien być mój znak rozpoznawczy. Wyjechany lakier na skórki. W każdym bądź razie stwierdziłam, że pozwolę temu lakierowi wyschnąć na tej bazie. To nie będzie trwało długo, mam nadzieję. I zanim pomaluję resztę paznokci w łapkach, po prostu wezmę prysznic i na samym prysznicu sprawdzę, czy ta baza z lakierem będzie się nam trzymać. A jeśli nie, to wymyślę jakiś inny wzorek na paznokcie, żeby Wam coś fajnego wrzucić na bloga czy na YouTube'a. Chociaż na moim blogu jest więcej pomysłów niż na YouTubie. Z tego względu, że czasami wzorki są tak proste, że no nie trzeba do tego filmu, żeby wytłumaczyć, jak zrobić, co zrobić. Bo chociażby na blogu mam też dużo poradników odnośnie wybielania paznokci, odnośnie wzmocnienia paznokci i włosów, odnośnie diety, odnośnie tego, jaką lampę do hybrydy wybrać. No, masę tam jest tych poradników, które napisałam. I tego na przykład z tych poradników, czy z problemów, jakie Was nurtują, nie nagrałam filmiku, ale bardzo szczegółowo i bardzo dokładnie je opisałam krok po kroku, w punktach, żeby było łatwo przyswoić. Więc jeśli będziecie szukały jakiejś porady, zapraszam na mojego bloga Paznokciowe pomysły i tam zobaczycie, że jest dużo fajnych rad, jak wybrać, jak zrobić, co zrobić. Krok po kroku. Wszystko opisałam, żeby było łatwo, przejrzyście, wygodnie. Po lewej stronie tego bloga macie spis treści. W poradnikach znajdziecie wszystko, co Was nurtuje, a jeśli czegoś nie ma, to proponuję napisać w komentarzach. Na pewno napiszę Coś, co mi na przykład nie wpadło do głowy, albo nie mam z tym jakby problemu. I zapomniałam po prostu, że jest taki problem dla wielu dziewczyn, także ja to wtedy napiszę specjalnie dla Was. O, lakier w czasie, kiedy do Was mówiłam, mi wysechł, więc wrócę do Was po prysznicu i powiem, czy one w ogóle wytrzymały. Wracam do Was po szybkim prysznicu i no cóż, wniosek jaki się nasunął i to tylko po prysznicu. Zobaczcie, to jest zwykły patyczek. Jeszcze mam lekko wilgotne dłonie, ale nie używam dużo siły, żeby pozbyć się lakieru. Bardzo delikatnie, ponieważ <clears throat> zawsze uważam, że paznokci szkoda. Więc wniosek, jaki mi się nasunął, faktycznie nie trzeba żadnego zmywacza do paznokci. Natomiast jeśli chcecie używać bazy peeloff, no to to jest dobre, jeśli się idzie na imprezę, a na przykład rano do pracy. To jest bardzo świetny wynalazek, bo nie trzeba tego zmywać, patyczkować się z tym, nie wiem. No. Także to jest baza dla kobiet, które albo często zmieniają kolor lakieru na paznokciach i nie robią nic specjalnie mokrego, czyli w tym przypadku prysznic, kąpiel odpada. Albo dla kobiet, które idą na imprezę, szybko pomalują, tak, bo wiadomo, że są lakiery, które barwią płytkę paznokcia. Ten PCV też do tych należy, bo już go używałam. I zapomniałam położyć, czy zapomniałam, na szybko po prostu malowałam, więc nie kładłam bazy.
Więc on jest dla kobiet, które, że tak powiem, idą na imprezę, mają dosyć krzykliwy kolor, tak? A na drugi dzień idą do pracy i szybciej im będzie zdjąć ten lakier, czy tak jak jest napisane na buteleczce, lakier brokatowy, tak? Zdjąć, czyli to już jest w ogóle rewelacja. Nie miałam akurat pod ręką brokatowego, więc wzięłam pierwszy lepszy z brzegu, czyli padło na P2. Więc lakier brokatowy to według mnie to w ogóle fenomen zdjąć tą bazą. Z tym, że no tak jak mówię, ona się będzie trzymała do pierwszej kąpieli, czy do pierwszej innej czynności, którą wykonujecie na mokro, tak? Zdarza się, że ja zmywam naczynia i to nie w zmywarce, tylko ręcznie. I podejrzewam, że też przy myciu naczyń ta baza by po prostu odpadła, ale to jest świetna sprawa, więc myślę, że same znajdziecie zastosowanie, kiedy jej użyć. I proponuję ją sprawdzić na własnych paznokciach. Nie zaszkodzi, na pewno da ochronę, na pewno zmyje lakier brokatowy. I żeby nie przedłużać tego filmiku, zapraszam na następny. I jak zwykle zapraszam do subskrybowania mojego kanału na YouTubie, ponieważ tych subskrypcji jest tak malutko, że wątpię w to, żeby ktoś to oglądał i że ma sens robienie dalszych filmików dla Was. Chociaż to 200 czy niecałe 300 subskrypcji to i tak dla mnie dużo. Fakt, chciałabym więcej, a nie wiem dlaczego oglądalność jest duża, natomiast subskrypcji jest mało. Chciałabym poznać ten powód. Jeśli ktoś ogląda mój kanał, a nie subskrybuje, napisz proszę w komentarzu, dlaczego, co Ci się nie podoba, co zmienić, jak ulepszyć, żebyś go subskrybowała, subskrybował. I jak zwykle zapraszam na mojego bloga, gdzie jest szczegółowo wszystko opisane słownie i dodany jest również filmik. Tam jest komplet po prostu i galeria, i filmiki, i opis słowny tego, co akurat robię specjalnie dla Was. Pozdrawiam, miłego dnia, miłego wieczoru, miłego poranka, w zależności od tego, kiedy to oglądasz. I zapraszam na następny film. Pa!